Nazywam się syn ziemi darłowskiej. Nazywam się absolwent Szkoły Publicznej imienia Ratowników Morskich w Dąbie. Swoje pytanie, swoją jakby prośbę o przedstawienie całej sytuacji kieruję tylko i wyłącznie do radnych dzisiejszych. Nie mam absolutnie żadnych pytań czy spraw do pana wójta. Jego wielokrotne obśmiewanie, jakieś wypowiedzi, nie wiadomo do czego, były naprawdę rażące w absolwentów tych szkół, w nauczycieli, w rodziców dzieci. Czułem się osobiście obrażony tym, co pan wójt dzisiaj mówił, mówił wcześniej, mówił w telewizji. Naprawdę byłem zniesmaczony, że tak włodarz gminy może takimi słowami się posługiwać. Panowie, państwo radni, to co tutaj dzisiaj widzimy, co widzieliśmy wczoraj na proteście, co widzieliśmy wczoraj na zebraniach, znaczy wcześniej na zebraniach, to jest ogromne poświęcenie ludzi, ogromna determinacja. Naprawdę ludzie nie mają przyjemności chodzić, protestować, przykuwać się do stołu. Naprawdę nie mają przyjemności. Ale jeżeli trzeba coś takiego zrobić, żeby uratować dobro, jakim jest szkoła publiczna, no to muszą takie coś zrobić. To tak jakby pomóc umierającemu członkowi rodziny. Czasem nie można, ale trzeba. Dlaczego tak jest? Dlaczego jesteśmy, my przyjaciele, rodzice, nauczyciele, tak zdesperowani? Dlaczego? Ponieważ nie ma żadnej informacji, nie ma żadnej konsultacji społecznej. Państwo o tym doskonale wiedzą, tak? No mam nadzieję, że Państwo wiedzą, że tak jest. Na spotkaniach, które nie władza wychodziła z inicjatywą. Takiego czegoś w ogóle nie było. Rodzice starali się organizować spotkania, w których Państwa zapraszali za każdym razem. Frekwencja była mizerna, naprawdę była mizerna. Oprócz mizernej frekwencji był jeszcze całkowity brak informacji co do przyszłości szkoły. Naprawdę. A dlaczego tak się dzieje? Dlaczego my jesteśmy tym zaniepokojeni? Dlatego, że nie mamy w ogóle żadnego zaufania do działania gminy. Naprawdę nie mamy żadnego zaufania. To, co dzisiaj pan wójt mówił w relacji, w sprawozdaniu, no to państwo chyba słyszeli, co to było. Państwo dziennikarze również. Jakiś problem, cały czas sądy, cały czas jakieś procesy. Miało być dobrze z wiatrakami, jest źle, bo cały czas jakieś procesy, bo umowy są źle sporządzone. To kto te umowy sporządzał? Dlaczego oczyszczalnia miała być dobrem naszym? Dlaczego cały czas są jakieś problemy?
To jest po prostu niepojęte dla mnie. Przecież Państwo radni to widzą, obserwują, co się dzieje w gminie. Naprawdę jesteśmy tym zaniepokojeni jako przyjaciele szkoły. Jak to się nie udaje, to dlaczego ma się udać szkoła pseudospołeczna, czyli utrzymanie w ogóle szkoły? Naprawdę uważamy z pełnym przekonaniem, że ta szkoła zostanie zlikwidowana za chwilę. Że po zlikwidowaniu, gdy to pseudostowarzyszenie obejmie tam władzę, no to wierzymy też, że za chwilę będzie dążyć do likwidacji. No bo takie są jakby, taka jakby kolejność. Naprawdę jesteśmy tym zaniepokojeni. Natomiast Państwo radni, jeżeli chodzi o odpowiedzialność za to, bo naprawdę podawaliśmy szereg przykładów, dlaczego nie powinno być likwidacji szkoły w domu. Wyrok Najwyższego Sądu Administracyjnego ze sprawy ze Śląska mówił, że nie może być tylko wykazywane czynnikami ekonomicznymi, a tak tu jest. Czyli mają Państwo świadomość tego, że ta sprawa nie skończy się dzisiaj na dzisiejszej sesji, że będzie to rozpatrywane dalej i są duże szanse, że to będzie na korzyść rodziców. A będzie się to jakby mijało z Państwa decyzją, którą podjęliście Państwo podczas uchwały intencyjnej jeszcze niedawno. Natomiast ta niepewność nasza, ja myślę, że działa w dwie strony. Jeszcze niedawno tak było i mam nadzieję, że Państwo również to pamiętają, gdy były sprawy poruszane, powiedzmy, że z Dąbek, ale byliśmy przeciwko decyzji pana, inicjatywą pana wójta. Było tak wielokrotnie. To Państwo radni wtedy mówili, oczywiście w prywatnych rozmowach. No ale jak już jest taka poważna sprawa, to może powiedzmy o wszystkim, że Państwo boją się zagłosować w tym akurat przypadku przeciwko panu wójtowi, bo on może nam zamknąć szkołę lub zrobić coś innego w mojej wiosce, a ja jestem odpowiedzialny za moich wyborców. Okej, ale jeżeli Państwo sami widzą, że po tej deklaracji i tak się tą szkołę zamknęło, czy to w Słowinie, czy w Dobiesławiu, czy inne rzeczy się zrobiły. Jeżeli Państwo to widzą, no to Państwo mają świadomość, że teraz jak zamkniemy naszą szkołę, no to Kopnica i Stary Jarosław nie są już takie pewne. Prawda? Może tak być. Mają Państwo tego świadomość. Mam taką nadzieję. Naprawdę społeczeństwo, proszę Państwa, jest bardzo zaniepokojone. Ja w 2002 roku, gdy chodziłem do szkoły, nauczyciele pamiętają na pewno, To było chyba zakończenie roku. Pan wójt mówi, uczcie się, zdobywajcie wiedzę, zdobywajcie studia, ale pamiętajcie, wróćcie tu, osiądźcie się, bo wy budujecie przyszłość naszej gminy. Panie wójcie, wróciłem. Wróciłem i widzę jakieś niejasności. No to ja się uczę tyle administracji, o zarządzaniu, o polityce społecznej, no i to coś mi tu nie gra. Jestem bardzo zaniepokojony tym, no i widzę tu łamanie prawa, łamanie przepisów, a przede wszystkim buta i obojętność, z jaką się władza obchodzi z mieszkańcami. To naprawdę boli. Naprawdę. Ostatnia sprawa, w której zajmę głos, jest bardzo również, krajająca moje serce. Chodzi o pana radnego Staniszewskiego. Łukaszu, bo znamy się nie od dziś. Mogę tak do ciebie mówić. Jesteś, tak jak tu w przepięknym przemówieniu powiedział pan Robert, jesteś przewodniczącym Komisji Oświaty. To tobie powinno zależeć na tym, żeby zdobywać te informacje, pozyskiwać te wszystkie argumenty, które są za i przeciw. Ja nie mówię, że to my mamy rację, ale przecież trzeba się dowiedzieć. Nie przyjeżdżałeś na spotkania, nie zrobiłeś akcji informacyjnej ani rodzicom, ani nauczycielom. Dlaczego tak nie było? Zadaję ci pierwsze pytanie, dlaczego tak nie było? Po drugie, no są jakieś dziwne rzeczy, które dochodzą do mieszkańców i w dalszym ciągu są zaniepokojeni, czy oni żyją w państwie prawa, czy w państwie w państwie. Bo co to się dzieje? Jeżeli nie ma oszczędności, tak, na szkołę w Dąbkach, bo nie ma pieniędzy na to, a ogromne inwestycje są i w Kopnicy, i w innych szkołach. I w ogóle wszystkie rzeczy powoli omijają Dąbki, łącznie z drogą 203. No to jakie my mamy mieć zaufanie, że takie samo nie będzie z naszą szkołą? Przecież to jest więcej niż pewne. Panie wójcie, tak przerwę na chwilę wystąpienie do Łukasza. Nepotyzm to jest...
Słucham pana bardzo. Nawet notuję.
Nepotyzm to jest zapewnienie odpowiednich synekur przez urzędnika publicznego dla rodziny i pociotków. To jest nepotyzm, żeby pan wiedział. Niech pan nie atakuje prywatnych ludzi i przedsiębiorców. To co, jak ja matce pomagam sprzątać pokoje, to też jest nepotyzm? Niech pan miarkuje swoje słowa, bo pan mówisz przed godłem Rzeczypospolitej. To ja mam pana pouczać o tym?
Słabo uczy się.
Panie przewodniczący, co to za knajackie uwagi?
Ale lepiej gada.
Co to za knajackie uwagi?
Przepraszam, panie wójcie, poproszę o spokój. Proszę bardzo.
Tak jest, już nie będę.
Czy tak się zachowuje włodarz gminy? Czy tak się zachowuje włodarz gminy? To jest pytanie do państwa rady.
Ostatni raz apeluję do Państwa o rozwagę. Taki jest głos mieszkańców, nauczycieli, uczniów, absolwentów, mieszkańców gminy. Naprawdę proszę wziąć pod rozwagę, bo dla mnie osobiście później spotkanie Państwa kiedyś w przyszłości i spojrzenie w oczy, gdybym ja tą decyzję podejmował, to nie mógłbym spojrzeć w oczy, naprawdę. Apeluję o Państwa o przemyślenie tego wszystkiego, co powiedziałem. Dziękuję.